Witam Was, bracia i siostry w Chrystusie Panu. Bądź pozdrowiony święty Józefie, ziemski Ojcze Jezusa, mężu i opiekunie Marii. Módlmy się. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Święty Józefie, Bóg w swojej opatrzności wybrał Ciebie na męża Marii i opiekuna Pana Jezusa. Już od początku swojego małżeństwa z Matką Świętą zmagałeś się z przeciwnościami. Przyjąłeś do siebie brzemienną Maryję, ratowałeś świętą rodzinę od prześladowań Heroda i poszukując miejsca dla narodzin Dzieciątka Jezus, spotykałeś się z odmową właścicieli gospód. Ty własnymi rękami zarabiałeś na utrzymanie rodziny i przy tobie młody Jezus uczył się rzemiosła. Ty szukałeś Jezusa z Maryją po święcie Paschy i znalazłeś Go w świątyni, bo miał w tobie, jako ziemskim ojcu, wzór religijności. Mimo to zawsze stałeś przy Zbawicielu, służąc Mu najlepiej, jak mogłeś. Prosimy, pomóż nam zdobywać podobną wytrwałość, wierność i miłość. Święty Józefie, pomóż nam iść w ślady Jezusa, być z Nim w pracy i modlitwie, które służą rodzinie. Chroń mężów, żony i dzieci przed szkodliwymi wpływami laicyzującego się świata i naucz nas przezwyciężać wszelkie trudności, by móc wspólnie świętować już tu na ziemi, a potem osiągnąć radość niebieską. Zawierzamy Ci naszą Ojczyznę, by była przykładem dla innych narodów. Powierzamy Ci świat, by by został przemieniony łaską Pana Jezusa. Wspaniały Patriarcho, niech przez Twe ręce zstąpi na nas Boże błogosławieństwo. W imię Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Błogosławieństwo. Niech Cię błogosławi Ojciec pokoju, który prowadzi polski naród przez wieki. Niech Ci sprzyja, niech będzie z Tobą, i niech Cię prowadzi. Niech Bóg Wam błogosławi za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Jeśli chcesz dołączyć do naszej wspólnej codziennej modlitwy, zasubskrybuj kanał Boża Misja. Klikając kciuk w górę pomagasz innym odnaleźć nasz kanał i łączyć się wspólnie w modlitwie. Niech Cię Pan Bóg błogosławi. Szczęść Boże!